Cześć, witajcie! Dzisiaj mamy odcinek spod znaku trójkąta równobocznego. Będzie się działo, bo mam ich prawie 600 i to w różnych kolorach. Nazywam się Adam Kordyś, a klienci mówią na mnie malarz bizantyjski. Oglądajcie! Trójkąty to odlewy gipsowe firmy TDW Premium Interior Panels. Na pierwszej stronie mamy wyodrębnione wszystkie wzory wraz z ich wymiarami. Następnie mamy pokazane, z czego możemy tworzyć nasze wzory. Jest to gips, beton, a nawet drewno. W katalogu jest umieszczonych wiele wizualizacji. Praktycznie do każdego wzoru jest przypisana jakaś propozycja, jak dany efekt może wyglądać na ścianie. A tak w katalogu prezentują się panele, którymi będziemy dzisiaj się zajmować. Wymiar naszych trójkątów to 20, 20 na 20. Każdy bok jest równy, po 20 cm. Oto nasze trójkąty, które dzisiaj będę przyklejać na ścianie. Panele zostały pomalowane przez producenta perłową farbą opalizującą w czterech kolorach: czarnym, białym, czerwonym i szarym. Jak widać, jak poświecimy światłem, farba się mieni i opalizuje. Przy ilości 600 sztuk na ścianie efekt będzie porywający. Naszą pracę rozpoczynamy od rozpakowywania i sprawdzenia, czy żaden panel nie został uszkodzony. Po rozpakowaniu gruntuję panele gruntem głęboko penetrującym. Tego typu małe panele ja przyklejam na klej montażowy, przez co gruntowanie pomaga mi w stworzeniu lepszej, przyczepnej powierzchni. Przyklejam panele klejem firmy NMC Adefix New. Ten sam klej używany jest również przeze mnie do przyklejania listew sztukateryjnych z poliuretanu lub z twardego polistyrenu.
Panele przyklejamy od sufitu do podłogi, tak żeby ewentualne docinki, jeżeli nam wyjdą, były przy podłodze i były tym samym mało widoczne. Przyklejanie paneli to naprawdę bardzo fajna robota. Trzeba tylko trzymać poziom i uważać, żeby zgrywał nam się wzór. Reszta sama wychodzi, bo panele są naprawdę świetnie przygotowane. Muszę przyznać, że praca z tym materiałem to czysta przyjemność. Naprawdę panele są przygotowane wręcz perfekcyjnie. Jedynie, co mi najwięcej zajęło czasu, to rozpakowywanie. Właśnie, rozpakowywanie. Firma TDW Premium Interior Panels bardzo dobrze podchodzi do wysyłki i pakowania materiałów, żeby się po prostu nie uszkodziły. Dlatego trójkąty są pakowane po dwie sztuki do paczki. Ja miałem tych paczek prawie 300. Także trochę mi zajęło, zanim to wszystko rozpakowałem. Ale dzięki temu panele praktycznie były idealne. Na 600 sztuk miałem może 8 delikatnie uszkodzonych. Docinka. Nieduże panele, jak nasze trójkąty, możemy spokojnie przycinać na pile ukosowej. Panele są świetnie przygotowane, piła bez problemu wchodzi jak w masło w taki odlew gipsowy. Nie musimy nawet szlifować. Idealne, równe cięcie. I tak, moi drodzy widzowie, dotarliśmy do szczęśliwego końca. Ściana wyszła fenomenalnie. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem jakości produktu. Muszę przyznać i podkreślę to po raz kolejny, że producent przygotował materiały w sposób perfekcyjny. Naprawdę nie ma się do czego doczepić. Odlew, kształt, jakość pomalowania są naprawdę na najwyższym poziomie. Mało tego, bo producent wyszedł z inicjatywą i dorzucił ekstra parę trójkątów na wszelki wypadek, gdyby coś się uszkodziło w transporcie.
Postawa naprawdę godna w tych czasach uznania. Muszę przyznać, że zrobiło to na mnie bardzo, ale to bardzo pozytywne wrażenie. Zobaczcie, jak ściana wygląda i powiem to po raz kolejny. Produkt i producent przede wszystkim naprawdę godny polecenia. Witam Was w zaczarowanym królestwie trójkątów. Ta ściana to ściana w sypialni dziecka, czyli pokój małej księżniczki. Jest kolorowo, wszystko się mieni i opalizuje. Trójkąty wyszły perfekcyjnie. Sam jestem zdumiony, jak świetnie zostały przygotowane. Myślę, że produkt naprawdę godny polecenia. Oczywiście, jeżeli podobają Wam się nasze trójkąty i chcecie mieć to u siebie w domu, napiszcie do mnie na mojego maila kordys.adam@vp.pl. Kolorystyka dowolna. Możecie tworzyć mozaiki wszelakie. Jak widać, ściana jest imponująca. Także, moi mili, pomysł na ścianę do pokoju dziecka. Dzisiaj mamy wszystko. Dziękuję Wam za mile spędzony czas. Ode mnie żółwik i widzimy się w następnym odcinku. Witam w królestwie trójkątów równobocznych. Czy równoramiennych? Równoboczne, równoramienne? To chyba to samo.